Siemaneczko widzowie, witam was w kolejnym odcinku z naszego motylka, czyli Supermarket Simulator. Zasubskrybujcie ten kanał, żeby być na bieżąco i zdecydowałem, że dzisiaj w środę, yy, znaczy ja to nagrywam we wtorek, ale wrzucę w środę, no że zrobimy znowu supermarket i dzisiaj była aktualizacja, jakaś zwykła po prostu aktualizacja. Yy, no jakby to widzicie, to wczoraj była aktualizacja. Yy, nie wiem, co ona tak dokładnie zmieniła. To po prostu była zwykła aktualizacja. Po prostu chyba po prostu ulepszyli jakieś rzeczy. No i to tyle. Yy, no ale tam zrobiliśmy, jak widzicie, yy, kupiliśmy nową licencję. Bez, obeszło się bez, jak to? Obeszło się bez mm, kredytu. Więc teraz możemy siedem levelów sobie cisnąć bez licencji. No to mi się podoba, tylko wiecie co? <laughs> Będę musiał to... O no niestety. A my jedynie może jeszcze powiększymy sklep. Jedynie właśnie może powiększymy sklep. A ile jest powiększenia jeszcze chcę sprawdzić. Grow. No to powiększymy i już wtedy koniec. Ale dobra. Otwórzmy nasz sklep, oczywiście motylek. No i czekamy, co tu się ciekawego wydarzy. No. Kamera jest. Dokładna godzina. No, no i dobrze. Zapraszam, zapraszam. I troszkę zmian też było. No bo niby, no tu mamy mega mało miejsca. Jak to nam się odblokuje, to będzie bardzo fajnie. I jeszcze jakbyśmy zrobili tutaj, gdybyśmy mieli cały taki przestrzeń, to by było bardzo fajne. Ale to łącznie już siedem tysięcy, to nie, to, to jest dwanaście tysięcy, to nie. To jedno to damy radę. Dwa już nie. No i oczywiście możemy tutaj z kijem. No, no to niech się boją. Niech się boją. Yy, czy mi się nie przewidziało? Coś takiego, chyba nie. Ej, czy ja mogę tym, tym... Nie mogę do kasy z batem. Znaczy z kijem od baseballa, co jak gadam. W ogóle. E, trzydzieści siedem, dwadzieścia pięć, dziękuję bardzo.
Ej, a tam... A tego to niby dlaczego nie ma? Jakim cudem? Domów. Też mi domów. Jak? I dlaczego nie mogę? Aha, bo nie ma kasy. Ja zapomniałem, że ja przecież nie mam z czterech tysięcy. A ja mówię, co mi pipka? Co mi tam? Dobra, teraz już mogę. To samo. Nic nie zarobię. No i to to trzeba dołożyć, no bo tu nic nie ma. Dobra. No i to tu. No i możecie kupować. Dzień dobry panu. sto trzynaście. Mhm. sześćdziesiąt sześć. siedemdziesiąt. piętnaście, dziewięćdziesiąt. trzynaście. Dzień dobry. dziesięć. Cencików dla pani. Jak ziemniaków nie ma. To wolę sobie domówić, <laughs> bo ja tam nie odnajduję się w magazynie, to teraz jak już losowo oni stawiają, to ja nie wiem, gdzie co jest. Rzuć. Już, proszę. O nie, o nie. Nie, on nam ucieknie. Oni za szybko biegają. No nie. Wiecie co, za szybko biegają, no. Za szybko, za, znaczy się za wolno się skapnąłem. I co, ukradł? Ukradł. To jedne. O! Nie, nie, nie. Nie, spokojnie. Spokojnie. Jezu, ja, ja, ja tą kasę żebym przesunął. Już. Przez to zamieszanie się tak zrobiło. No i ukradł nam produkty gościu. Ale jednak może by nam się przydał ten ochroniarz. <laughs> Dobra, jeszcze jak dwóch przepuścimy, to trudno. O, jest. Pani nam tu nie ucieknie.
Auć, auć. No i tak ty gada. Dobra, uciekła. No, no niestety muszę posprzątać tutaj. No. Jednak trochę kasy by się przydał. No nie no, ten ma problem. Dobra. Chociaż mają wolną samoobsługową, więc nie mogę im po prostu nie dać tej kasy obsługowej, żeby nie mieli. Okej, dużo tutaj rzeczy pan ma. sto pięćdziesiąt sześć sześćdziesiąt. No jeden złodziej to nam uciekł, no. I ciekawe, co będzie na podsumowaniu dnia. Jestem ciekaw, że zaraz musimy te produkty ściągnąć, też się zebrać. Dziękuję. I będzie dzień dobry. No i musimy oczywiście pozbierać te produkty, tylko te produkty tu się mieszczą, że ja tu ich nie widzę. Czy gdzieś to jest? Ona tylko dwa produkty wzięła? Dziwne. I jeszcze tu? Kamera też piczy. No dobra. Jak zbiorę więcej rzeczy, to... No jeszcze szyby są brudne, ale to... trzydzieści trzy. dwadzieścia osiem. sto czterdzieści pięć zero pięć. Dzień dobry. Mhm. Ale to akurat jak ja tam pomagałem przy samoobsługowej, to akurat wtedy ten złodziej musiał być. No i tak nie, ja, ja na razie szyb nie myję, ja w ogóle nic nie sprzątam na razie. Nie, potem to się załatwi. No. Ej! Nie domówię. O, dobra, domówię. Dobra, domówiłem. Szczęście. Po prostu. Masz to nic. Nie ma złodziei? Nie ma. Dziękuję. Złodziej. Już, koniec. Chodź tu. Nie uciekniesz.
Nie uciekniesz. Nie ucieknie, dobra. No i zniknął. Ojcz, nie, dobra, ojcz. No dobra, pogoniliśmy złodzieja, ale już chciał wychodzić. Widzieliście, widzieliście to. Yy, dobra, dużo dzisiaj złodziei było. Jednego nie złapaliśmy niestety. Ale dobra, jeszcze tutaj zarobimy troszkę pieniędzy. sto siedem. No już. Wiecie co, bo i tak tam jest trochę osób, to, to proszę. U, ale dużo tam ryżu i mąki. Mąki pan kupił. Ojcze, sześćdziesiąt. Mhm. A i zaraz y, widzowie jeszcze, jak zejdę z kasy, to jeszcze wam coś takiego y, powiem, czego nie zauważyłem na początek, jak był ten, jak w ogóle zaczęliśmy z tym, y, no z tym, no, z kamerami, z wszystkimi, czego tam nie zauważyłem, ale już mam wszystko. Wynocha! Już koniec. To powiem wam, że patrzcie. E, czekajcie. E, nie, to nie tu. To jest setting. To tutaj możemy ich wyłączyć, jak chcemy. Więc yy, no to też jest przydatne, więc może jednak zatrudnimy. Może nie, może. A nie, no dobra, wiecie co, to ja chociaż posprzątam. Po tamtym. Ale co oni tak mało rzeczy mają? Mnie to dziwi. No tyle to ukraść, to co to jest? Nie jest kradzież praktycznie. No niby ile, ile one są? No dwadzieścia dolarów. W sumie to jest stuwa około, no ale... No ale to jednak coś jest. Dobra, dziękuję. Ale teraz y, tutaj wszystko myjemy. Mm, mop. Wszystko. Mm, gdzie to tutaj jeszcze? No to jest małe mega przejście. Chyba już nigdzie nie ma, no i teraz trzeba pozbierać. Nie wiem, skąd w ogóle się takie rzeczy tutaj nam biorą, no ale już trudno. To wszystko. Tak, to wszystko. No to koniec dnia. E, coś tu jest ten złodziej?
Nie wiem. Wiecie, nie wiem. Chips i olej. No ten jaki chips? Ten pewnie. No. To siedem sześćdziesiąt. I olej. To jest oliwa. No to to troszkę za drogie, wiecie. Oliwa, a sam olej, bo to też nie wiadomo. E, nie, a nie, właśnie podniósł się. To będzie pięć sześćdziesiąt. I hummus, tak? Tak, to to. Uuu, to ładnie. czternaście osiemdziesiąt za hummus. Dobra. Jeszcze musimy popłacić. Mamy trzy tysiące, no i musimy produkty pozamawiać. Więc czy to jest takie już dobre? Dobra, mamy. Mamy. Nie mamy. Na razie same tutaj mrożonki. To domówmy. To, no to wiecie, to to nie. To też. To nie jest. Ej, nie dosięgam tam. Dobra, jest. Nie ma. Możemy. Jest. No to też możemy i jest. No to zamów. To domówmy. To też. Dobra, to jest też. No niby jest, ale lepiej dajmy, bo są nowe produkty. To jest. No i to. Dobra. Kolejna rzecz. Te soki. To mam nadzieję, że wszystko jest, bo to są strasznie drogie produkty. No, no nie, no to trzeba niestety domówić. To, to niech już zostanie. To jest. To niech jest. No i mamy już, patrzcie, tylko dwa tysiące. No i no nie zasłaniaj tutaj mi widoku. Ile? Dobra, domówmy jedne. Mamy. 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 To mamy. To też. To możemy. To też. I to. I jeszcze tutaj tylko. Mamy, mamy. Mamy. To. Tu wszystko jest. To.
Tu nic. No, to niech będzie. To jest. Mm. Tego jest mało. To jest git. Mm, tak. Dobra, domówmy. Ten i papier mamy. Czyli zostaje nam tysiąc osiemset na koniec. E, przyspieszmy. Mhm. Dobra. Niech oni sobie tak polatają chwilkę. A ja sprawdzę, co możemy w komputerku zrobić ciekawego. No możemy się powiększyć, to możemy kasjerów mieć. Możemy mieć już y, wszystkich kasjerów, tylko nie mamy levelu, bo tyle już obsłużyliśmy osób. Możemy mieć już trzy też. No i możemy no jednak mieć tych security. Oni, ich koszt zatrudnienia kosztuje trzy stówki i sto dwadzieścia. Musimy za nich płacić dziennie. Myślę, że na razie nam się to bez tego obejdzie po prostu. No właśnie, no właśnie, właśnie. Ale chyba nic innego nie możemy zrobić jedynie. No to co tutaj, wiecie. No to to nie. Tu jest bardzo duże wejście, już musieli to poszerzyć. To to nie. To jest też bardzo ładne. Czyli tak, albo to. No nie, to jest tylko wejście. Więc ja bym chciał jedynie coś takiego mieć. No i to jak będziemy mieli wie-, więcej klientów, myślę, to tak się nada na razie to zostawić, tak? Oni już wszystko zrobili. No jakoś im nie wierzę. I ja tą herbatę sprawdzałem w ogóle? Sprawdzałem. Mamy tysiąc osiemset, no. Nie chcę zaczynać kolejnego dnia i na tym bym zakończył ten odcinek. Wy koniecznie subskrybujcie mój kanał, lajkujcie, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Ja się z wami żegnam i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Pa, pa!